Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj filmik o strefie płatnego parkowania. Stąd stoję właśnie obok parkomatu. Pewnie duża część z Was, sądzę, że większość, jeździ też samochodem, albo głównie samochodem, a przy okazji samochodem, więc na pewno płacenie za strefę nie jest Wam czymś obcym. Mamy informacje na razie medialne, ale potwierdzone, że niestety urzędnicy pracują nad kolejną podwyżką opłat w strefie płatnego parkowania. Podwyżką na wniosek prezydenta. Potem, po tym jak opracują ten projekt, to mają właśnie z ramienia Jacka Majchrowskiego trafić pod obrady Rady Miasta. Ja nie ukrywam, że jestem przeciwko. Przypomnę, że już w tej kadencji była przecież jedna podwyżka. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak się kadencja zaczynała, w roku 2018 podstawowa stawka za parkowanie wynosiła 3 zł. A tyle było za pierwszą godzinę i za czwartą i każdą kolejną, druga i trzecia były trochę droższe. Natomiast w tej chwili stawki wynoszą od 4 do 6 zł, w zależności od tego, czy strefa jest bliżej centrum, czy dalej centrum. Więc to już i tak jest znacząca podwyżka, która miała miejsce. I teraz dokładanie kolejnych podwyżek, zwłaszcza w takim okresie, gdzie jest wysoka inflacja, która bije nas wszystkich po kieszeniach, jest moim zdaniem zupełnie chybione. Oczywiście pojawia się jak zawsze ten sam argument. Jacek Majchrowski i jego ekipa, jego współpracownicy twierdzą, że nie ma pieniędzy w kasie miasta i tym będą zapewne argumentowali konieczność tych podwyżek. Ale nie wierzcie w to, to jest kompletny nonsens. Rzeczywiście pieniędzy nie ma, dlatego że są co chwila realizowane jakieś takie megalomańskie pomysły prezydenta, takie jak organizacja Igrzysk Europejskich, na którą teoretycznie wydamy 100 milionów złotych, w praktyce będzie dużo więcej, zobaczycie. Czy takie jak budowa dwóch centrów muzyki, tak, oprócz jednego, które było od dawna zaplanowane na Grzegórzkach, to Jacek Majchrowski wymyślił, że będzie miał swoje drugie, oczywiście za nasze pieniądze, na Cichym Kąciku, bo to pierwsze ma być wspólnie z marszałkiem, a on chce mieć dodatkowo centrum miejskie na Cichym Kąciku. No oprócz tego są takie wydatki jak ławka za ćwierć miliona złotych na Placu Biskupim, czy jak luksusowa motorówka dla jednej z jednostek miejskich, zupełnie nie wiadomo po co ta luksusowa motorówka. Więc gdyby nie takie wydatki, gdyby je odsunąć na bok, gdyby sobie podarować te megalomańskie pomysły prezydenta, to zapewne nie byłoby potrzeby drenowania waszych kieszeni i podnoszenia po kolei wszystkich opłat. Ale moi drodzy, żeby tylko nie gadać, to przejdźmy do jakiejś konkluzji, do jakichś możliwych działań. Moja prośba do was, żebyście pisali i kontaktowali się z innymi radnymi, bo ten projekt trafi pod obrady Rady Miasta. Ja zagłosuję przeciwko, ale piszcie też do innych radnych, żeby oni również zagłosowali przeciwko. Podzielcie się też ze mną w komentarzach swoimi uwagami. No i pamiętajcie jeszcze o jednym. Powtarzałem to już wielokrotnie, ale powtórzę po raz kolejny, bo to jest chociaż monotonne, to warto powtarzać aż do znudzenia. Decyzje, które podejmujemy przy urnach wyborczych, mają znaczenie. Mają wpływ na nasze samopoczucie, na nasze zdrowie oraz na grubość naszych portfeli. Trzymajcie się, do następnego razu.